Nowe ustalenia w sprawie rozwodowej Kaczorowskiej i Peli. Nastąpił przełom? Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela po 7 latach wspólnego życia zdecydowali się zakończyć małżeństwo. Choć od ich rozstania minął już ponad rok, formalności rozwodowe wciąż trwają, a najnowsze doniesienia ujawniają kolejne szczegóły tej sprawy. Pierwsza rozprawa rozwodowa Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli zaplanowana została na początek listopada 2025 roku. Mimo wcześniejszych napięć oboje wyrazili nadzieję, że uda się dojść do kompromisu i rozstrzygnąć sprawy pokojowo. Nowe doniesienia w sprawie rozwodowej Kaczorowskiej i Peli. Według informacji przekazanych przez Super Express Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela osiągnęli porozumienie w sprawie ugody rozwodowej. Opieka nad ich córkami, Emilką i Gabrysią, będzie sprawowana naprzemiennie. Maciej przejął wspólny dom, który od blisko roku spłaca samodzielnie, natomiast Agnieszka rozpoczęła budowę nowego domu, do którego planuje wprowadzić się z nowym partnerem, Marcinem Rogacewiczem. Reklama. Nie było łatwo im się dogadać, ale ze względu na dobro dzieci zrobili to i mają nadzieję, że nic się już nie zmieni, podaje tabloid. Maciej Pela o zdradach Agnieszki Kaczorowskiej. Po rozstaniu z Agnieszką Kaczorowską w licznych rozmowach z mediami Maciej Pela otwarcie opowiada o zdradzie, której miał doświadczyć w małżeństwie. W głośnym wywiadzie dla żurnalisty opowiedział wszystko. 31 sierpnia powiedziała, że myśli o separacji. Kilka godzin później stwierdziła, że chce się rozwieść. W ciągu tego tygodnia między 1 września a 6. rocznicą ślubu jest totalny chaos. W międzyczasie okazuje się, że 31 sierpnia Agnieszka spotkała się z tym Pawłem, osobą z produkcji Królowej Przetrwania, redaktor, żeby coś przedyskutować. Otwierający nawias kwadratowy kropka, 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 zamykający nawias kwadratowy. Kilkukrotnie pytałem się, czy chodzi o innego mężczyznę. Za każdym razem mówiła, że nie, po czym w rocznicę ślubu wsiadła w samolot, poleciała do Belgii, żeby z tym typem pójść do łóżka, powiedział Maciej Pela.